Wiesz co, to jest dobre pytanie.
Ostatnio byłem na planie Tańca z Gwiazdami i rozmawiałem z jurorami i z tancerzami na temat sytuacji, która teraz wydarza się w brytyjskim Tańcu z Gwiazdami. Po 19 edycjach w końcu po raz pierwszy zaprezentowała się tam para męska, jednopłciowa. I zastanawiam się, też proste pytanie, czy ty byś zatańczył z facetem w Tańcu z Gwiazdami?
No widzisz, jak ktoś mi już zadał takie pytanie.
O nie, a to z mojego tematu ściągnęli.
Wiesz co, to jest dobre pytanie, na które nie wiem, czy dam ci odpowiedź teraz, bo jeżeli ktoś by mi to zaproponował i stanąłbym przed dokonaniem wyboru albo powiedzenia tak, albo nie, to myślę, że wtedy tak naprawdę bym podjął decyzję, ale tak na pierwszą myśl myślę, że tego bym nie zrobił.
Dlaczego nie?
Nie wiem, po prostu tego nie czuję. Zresztą po pierwsze ja też nie lubię tańczyć i bardzo mnie to krępuje, więc nawet taka sytuacja bliska właśnie jeszcze z chłopakiem przy tańcu, wydaje mi się, żebym był tak skrępowany, że w ogóle bym nie zrobił żadnego kroku. A poza tym naprawdę nie umiem tańczyć, jestem jak słoń w składzie porcelany, więc to się na pewno nie zdarzy.
Ale gdyby była jednopłciowa para w polskim Tańcu z Gwiazdami, na pewno w twoich oczach byłoby to super.
Nie no, byłoby to super. I jakby dlaczego nie? Uważam, że jak najbardziej, że ktoś tak czuje i chciałby to zrobić, powinien to zrobić.